Alina miała dwadzieścia siedem lat i pochodziła z małego, niepozornego miasteczka Łazy na Górnym Śląsku. Kiedyś to miejsce tętniło życiem górniczej społeczności, teraz jednak przemysł upadł, a ludzie, podobnie jak ona, szukali szczęścia gdzie indziej. Alina wyjechała do Katowic, najpierw studiować, potem za pracą, a w końcu zamieszkała w Krakowie, gdzie wszystko się zaczęło zmieniać. Poznała Marcina w aptece na Starym Mieście. Brzmi banalnie? Może, ale było pięknie. On stał w kolejce po witaminy dla swojego psa, a ona kupowała plastry, bo właśnie kupiła nowe szpilki, a obcasy zaczęły ją obcierać. Zaczęli rozmawiać. Marcin wydawał się uprzejmy, pewny siebie, a jednocześnie nowoczesny. Alina była przyzwyczajona do mężczyzn z małych miasteczek twardych, prostych, trochę jakby z innej epoki. Marcin był zupełnie inny. Umiał słuchać. Po miesiącu od poznania Marcin oświadczył się. Alina się zmieszała, dopiero co się poznali, a on już tak poważnie. Chcę widzieć cię w moim domu każdego wieczoru. W szlafroku, pończochach, w moich ramionach, powiedział z uśmiechem. Był trochę dziwny, ale fascynujący. Nawet podczas zaręczyn namawiał ją, by ubierała się wyzywająco obcisłe sukienki, głębokie dekolty, szpilki. Alina kręciła głową, takie rzeczy kiedyś uchodziły za wulgarne. Marcin jednak mówił, nie musisz, możesz. Po prostu bądź sobą. Najodważniejszą wersją siebie. Ślub odbył się w małym pensjonacie pod Krakowem, niemal bez gości, tak Marcin sobie zażyczył. Alina miała na sobie beżową koronkową suknię z odkrytymi plecami, jedwabne rękawiczki do łokcia i, co było dla niej największym zaskoczeniem, bez biustonosza. To on wybrał jej strój panny młodej. Wtedy wydawało jej się to dziwne, teraz rozumiała, że to była próba generalna nowego życia. Po ślubie wszystko zaczęło się zmieniać. Marcin zaczął zapraszać do domu swoich przyjaciół, Jacka, Pawła i Tomasza, wszyscy to jego koledzy z pracy. Wieczorami siadali w salonie, a Alina serwowała im wino, rozmawiali o filmach i muzyce. Zawsze musiała wyglądać perfekcyjnie, krótkie jedwabne sukienki, czerwone usta, szpilki. Marcin kupował jej stroje, pakował je z kokardą i wręczał z tajemniczym uśmiechem. Alina czuła się niezręcznie, ale on szeptał jej do lustra: kiedy siedzisz z nimi w tym ubraniu, stajesz się muzą. Moją muzą. Dla nich to nieistotne. Ty błyszczysz, Alina. Pewnego dnia spróbowała protestować. A co jeśli nie chce być w centrum uwagi? Marcin zbliżył się, przycisnął ją do ściany, przesunął palcem po szyi i powiedział cicho: nigdy nie poznasz, jak to jest być pożądaną przez wszystkich. Chcę, żebyś to poczuła. I Alina się wciągnęła. Zaczęła lubić ten flirt, ten subtelny taniec spojrzeń, widziała, jak Marcin ma ogień w oczach, gdy patrzy na nią. Po roku Marcin wyjechał do Wrocławia na kilka miesięcy w sprawach zawodowych. Nie będę obok, ale nie będziesz sama. Moi koledzy są tu dla ciebie. Proś o wszystko. Mam na to zgodę, powiedział.
Alina została sama w ich mieszkaniu na Kazimierzu. Na początku było pusto, potem dziwnie. Jacek przynosił zakupy, Paweł naprawiał cieknący kran, a Tomasz pojawił się pewnego dnia z pudełkiem czekoladek. Marcin powiedział, że lubisz orzechy w czekoladzie, rzucił z uśmiechem. Pewnego dnia Jacek zaproponował: chcesz pojechać z nami na weekend do sanatorium pod Wieliczką? Zdziwiła się jedna dziewczyna i trzech facetów bez męża. Ale Marcin potwierdził to przez wideo. Alina zgodziła się, choć w środku walczyły dwie Alicje, stara, nieśmiała i nowa, wolna, prawie niegrzeczna. Ta druga wygrała. Pakując się, wybrała najbardziej odważne body, przezroczysty peniuar i ulubione koronkowe pończochy. Coś mówiło jej, że ta podróż zmieni wszystko. Wyjechali bladym świtem, Jacek za kierownicą, Paweł trzymał z przodu, a Tomasz siedział obok niej z telefonem, przewijając playlistę. Droga do sanatorium minęła szybko, pełna żartów i lekkiego jazzu w tle. Sanatorium było stare, ale przytulne, z drewnianymi domkami wśród sosnowych lasów nad jeziorem. Mieszkali w jednym domku z czterema sypialniami i wspólnym salonem. Alina wybrała pokój z balkonem, rozpakowała rzeczy, założyła lekki, półprzezroczysty szlafrok i kremową bieliznę z koronki, prezent od Marcina na rocznicę. Żebyś pamiętała, do kogo należysz, mówił wtedy. Wieczorem poszli na spacer wzdłuż jeziora. Alina miała na sobie jasną sukienkę, koszulę na guziki i sandały na platformie. Było chłodno, więc narzuciła sweter, ale wiatr i tak podwiewał jej sukienkę, co przykuwało uwagę chłopaków, zwłaszcza Jacka, który patrzył na nią zbyt uważnie, jakby sprawdzał, jak daleko jest gotowa się posunąć. Przy kolacji gotowali razem, Alina smażyła rybę, Tomasz kroił sałatę, Paweł nalewał domowe wino. Atmosfera była domowa, jak grupa starych przyjaciół, choć w powietrzu wisiało napięcie, które sprawiało, że lekko kręciło się w głowie. Wyglądasz jak z okładki, powiedział Paweł, przyglądając się sukience. Marcin wybrał, odpowiedziała z uśmiechem. Ma świetny gust, dodał Tomasz, a jego ręka przypadkowo dotknęła jej dłoni trochę za długo. Noc była długa. Alina nie mogła zasnąć, słysząc cichy śmiech w salonie. Wyszła w krótkim szlafroku i kapciach. Wszyscy trzej siedzieli otuleni płędami, popijając grzane wino. Nie śpisz? Zapytał Jacek. Wino wina, uśmiechnęła się. Podsunęli jej miejsce obok. Jej kolana przypadkowo dotknęły jego, początkowo chciała się odsunąć, ale potem poczuła, że nie chce. Marcin by nic nie powiedział, wiedział o wszystkim i na to pozwalał. Nie było nachalnych flirtów, tylko subtelne spojrzenia, gesty, bliskość. Alina czuła, że stoi na progu czegoś nowego, niestrasznego, lecz elektryzującego. Następnego ranka zaproponowali kąpiel w jeziorze. Słońce już wysoko, ciepło mrugnął Tomasz. Nie mam stroju kąpielowego z wycięciami, skłamała Alina. Jacek się zaśmiał. Nie wymagamy wycięć, ale jeśli masz, to nikt nie będzie miał nic przeciwko.
Weszła do wody w czarnym kostiumie z wysokim stanem i cienkimi ramionczkami. Włosy miała splecione w ciasną warkocz. Woda była chłodna i natychmiast otuliła jej ciało jak druga skóra. Chłopcy podpłynęli blisko, Tomasz jako pierwszy chwycił jej dłoń i szepnął: nie bój się, jesteśmy obok. Alina poczuła się jak bohaterka filmu artystycznego, otoczona delikatnym napięciem i czułością. Nikt nie przekraczał granic, a jednak wszystko było na krawędzi. Gdy wyszła z jeziora, skóra miała ciarki, ale nie tylko od chłodu. Wiedziała, że coś się wydarzy, coś, do czego była prowadzona od samego początku. Trzeciego dnia wstała wcześnie. Słońce przeświecało przez cienkie firanki, a ona miała na sobie białą, bawełnianą koszulę nocną niewinną, a zarazem prawie przezroczystą. Nie zmieniała się, tylko poszła do kuchni boso, z rozczochranymi włosami i twarzą jeszcze zaspana. Chciała, żeby ktoś zobaczył ją taką prawdziwą. W kuchni był tylko Tomasz, w luźnej koszulce i spodniach dresowych. Dzień dobry, śpiąca królewno, powiedział bez podnoszenia wzroku z nad kubka kawy. Gdzie reszta? Zapytała spokojnie. Jacek pobiegł do lasu, Paweł trzemał w hamaku. Zostaliśmy sami. Jego wzrok przesunął się po jej nogach, potem wzwyż. Udawała, że nie zauważa. Położył kubek przed nią i usiadł naprzeciwko. Wiesz, jesteś niezwykła, Alino, zaczął niespodziewanie. Dlaczego? Spytała. Bo potrafisz być i zagadką, i odkryciem. To rzadkość. Uśmiechnęła się, ale w środku czuła drżenie. To było piękne, niemal za piękne. Wstała, odwróciła się plecami i poczuła jego wzrok na plecach jak delikatny dotyk palców. Powoli zeszła pod prysznic, gdzie pod ciepłą wodą zastanawiała się, gdzie przebiega granica, za którą wszystko się zmienia. Czy może już ją przekroczyły? Po południu pojechali na drugą stronę jeziora, gdzie były drewniane olteny i dzika plaża. Założyła krótkie dżinsowe szorty, białą koszulę zawiązaną pod biustem i cienkie sandały na sznurki. Włosy zostawiła rozpuszczone, a pod szortami miała przezroczyste, cieliste rajstopy z lekkim połyskiem, mały ukłon w stronę fetyszu, by zobaczyć ich reakcję. Reakcja nie kazała na siebie czekać. Jacek długo patrzył, potem podszedł i zapiął jej guzik koszuli. Słońce jest ostre, nie opalisz się, laleczko, powiedział żartobliwie, ale z głębokim, oblepiającym głosem. Tomasz uśmiechnął się, jakby znał jakiś niewidzialny plan, a Paweł wyciągnął koc i rzucił go na piasek. Leżeli blisko siebie, a rozmowy były lekkie, choć ich dłonie czasem zbyt blisko spoczywały na jej talii, a ktoś nawet dotykał jej włosów przypadkiem. Nie chciała wstawać, nie chciała się ubierać bardziej oficjalnie, nie chciała wracać do dawnego życia. Wieczorem Jacek zaproponował, zróbmy sesję zdjęciową. Światło jest piękne. Mam dobrą kamerę w aucie. A kto modelką? Zapytała, choć już znała odpowiedź. No kto? Ty, oczywiście. Przebrała się w długą, półprzezroczystą suknię w kolorze szampana i wyszła do nich boso, z mokrymi włosami.
Zdjęcia zaczęły się zwyczajnie, ja przy wodzie, ja na kamieniu, ja na tle sosen. Potem Jacek zapytał, a teraz coś bardziej odważnego? Na przykład usiądź na końcu pomostu, podgryź palec, patrz w aparat. Alina stała nieruchomo, wsłuchując się w ciszę lasu, która zdawała się rozciągać w nieskończoność. Jej serce biło szybko, a oddech był płytki, niemal niewyczuwalny w chłodnym powietrzu poranka. Wokół niej drzewa szumiały delikatnie, a cienie tańczyły na ściółce w rytm porannego wiatru. Krok za krokiem zbliżała się do niewidocznej z początku postaci, która kryła się wśród sosen, ktoś, kto nie należał do świata, z którego właśnie uciekła. Kropka. Kto tam? Zapytała cicho, lecz zdecydowanie, starając się nie zdradzić drżenia w głosie. Postać wysunęła się z mroku i ukazała się w pełnym świetle poranka. Był to mężczyzna o przenikliwych, stalowo-szarych oczach i twarzy, która nosiła ślady wielu przeżyć. Miał na sobie prostą, ale elegancką kurtkę i ciemne spodnie, a na szyi zawieszony był stary, srebrny medalion, coś w rodzaju amuletu. Jego spojrzenie było chłodne, ale nie wrogie. Kropka. Nazywam się Marek, przedstawił się spokojnie, z lekkim uśmiechem. Czekałem na ciebie, Alino. Dziewczyna zmarszczyła brwi. Na mnie? Skąd mnie znasz? Kim jesteś? Marek podszedł bliżej, a jego głos stał się bardziej stanowczy. Twoja historia nie zaczęła się w Krakowie ani w Łazach. To, co przeżyłaś z Marcinem i jego przyjaciółmi, to tylko początek. Są rzeczy, które musisz poznać. Prawda, która zmieni wszystko. Alina poczuła, jak zimny dreszcz przebiega jej po plecach. Co masz na myśli? Jaka prawda? Nie chcę już żadnych gier. Marek uśmiechnął się szerzej, a w jego spojrzeniu pojawił się błysk tajemnicy. To, co myślisz, że zostawiłaś za sobą, nigdy nie odeszło. Twoje życie było kontrolowane, manipulowane. Ale teraz masz szansę odzyskać wolność, prawdziwą wolność. Jednak by to zrobić, musisz zrozumieć, z kim masz do czynienia i dlaczego to wszystko się wydarzyło. Alina spojrzała na niego z niedowierzaniem. Mówisz jak bohater z filmu sensacyjnego. Wolę proste życie. To nie jest film. To rzeczywistość, której nie widziałaś, bo zasłaniały ci ją maski Marcina i jego kompanów. Marek wyciągnął rękę i podał jej małą, skórzaną kopertę. To dla ciebie. Otwórz ją, kiedy będziesz gotowa. Alina wzięła kopertę, a jej palce drżały. Dlaczego miałabym ci ufać? Przecież nie znam cię wcale. Nie musisz ufać mi od razu. Ale musisz uwierzyć, że twoje życie właśnie się zmienia i że to nie koniec, a początek. W tym momencie zza drzew dobiegł szelest liści i cichy śmiech. Alina odwróciła się gwałtownie. W mroku ukazała się sylwetka kobiety wysoka, w czarnym płaszczu, z włosami spiętymi w elegancki kok. Jej oczy błyszczały inteligencją i zimną determinacją.
Czekałam na ten moment, powiedziała, patrząc prosto na Alinę. Jestem Magdalena. Jeśli naprawdę chcesz poznać prawdę, to musisz mi zaufać. Alina poczuła, jak serce bije jej coraz mocniej. Ta chwila była jak rozdział, który rozpoczynał nową książkę pełną napięcia, tajemnic i niebezpieczeństw. Wiedziała, że już nie ma odwrotu. Co dalej? Zapytała cicho. Magdalena uśmiechnęła się lekko, wyciągając dłoń. Zacznijmy od tego, że twoje życie nie jest takie, jak myślałaś. A teraz, chodź za mną. Czeka cię podróż, której nie zapomnisz. Alina spojrzała na Marka, potem na Magdalenę, poczuła ciężar decyzji, ale coś w niej nowa, odważna wersja siebie powiedziało tak. Ruszyli razem w głąb lasu, a za nimi cienie poranka zaczęły się rozmywać, jakby wymastary świat. W powietrzu wciąż unosił się zapach sosnowych igieł i tajemnicy. I to był dopiero początek. Na horyzoncie nadciągała burza zarówno na niebie, jak i w sercu Aliny. Co kryła koperta? Kim naprawdę byli Marek i Magdalena? I jakie sekrety z przeszłości Marcina miały zostać odkryte? Odpowiedzi czekały tuż za następnym zakrętem. M. Alina szła powoli przez gęsty las, a każde jej westchnienie mieszało się z wilgotnym powietrzem poranka. Marek szedł tuż obok niej, a za nimi Magdalena, kobieta o lodowatym spojrzeniu, której obecność wywoływała w Alinie mieszankę fascynacji i niepokoju. Drzewa wokół nich wyglądały jak strażnicy pradawnej tajemnicy, a ich korzenie zaplatały się niczym nici losu, które właśnie zaczynały się rozplątywać. Dlaczego to wszystko? Dlaczego ja? Zapytała wreszcie Alina, nie mogąc dłużej trzymać w sobie wątpliwości. Marek zatrzymał się, odwrócił i spojrzał na nią z powagą. Bo masz coś, czego inni nie mają, zdolność widzenia prawdy, nawet jeśli jest niewygodna. Twoje życie było sterowane, ale teraz masz szansę przejąć kontrolę. Ale musisz wiedzieć, że to, co cię czeka, nie będzie łatwe. Alina poczuła, jak zimny pot spływa po karku, ale w jej oczach zabłysła iskra determinacji. Nie boję się. Chcę znać prawdę. Magdalena uśmiechnęła się lekko, ale jej oczy nie zdradzały cienia ciepła. To dobrze. Bo prawda często bywa bardziej brutalna niż kłamstwo. Dotarli do małej polany, na której stała stara, drewniana chatka. Wyglądała, jakby czas się nad nią zlitował, dach był lekko zapadnięty, a okna pokryte pajęczynami. Jednak coś w tym miejscu przyciągało Alinę jak magnes. Tu zaczniemy, powiedział Marek, otwierając drzwi. W środku panował półmrok, a powietrze pachniało starymi książkami i kurzem. Na stole leżała rozłożona mapa Polski z zaznaczonymi punktami od Szczecina aż po Bieszczady.
To sieć, wyjaśniła Magdalena, wskazując na mapę. Sieć ludzi, którzy kontrolują więcej, niż myślisz. Twój mąż i jego koledzy to tylko pionki w większej grze. Alina poczuła, jak świat na moment się zatrzymał. Pionki? A ja? Kim jestem w tej grze? Ty jesteś kluczem, odpowiedział Marek. Twoja wolność to zagrożenie dla nich, dlatego chcą cię zatrzymać. Ale my możemy ci pomóc to zmienić. Magdalena wyciągnęła z kieszeni mały pendrive. Na tym jest to, co musisz zobaczyć. Nagrania, dokumenty, dowody. Wszystko, co Marcina i jego ludzi powiązuje z czymś znacznie większym. Alina wzięła pendrive, a w jej głowie kotłowały się myśli: strach, ciekawość, nadzieja. A co jeśli to pułapka? Ryzyko zawsze istnieje, powiedziała Magdalena. Ale jeśli chcesz być wolna, musisz podjąć wyzwanie. Przez okno do chatki wpadło nagłe światło słoneczne, rozświetlając kurz zawieszony w powietrzu. Alina poczuła, że to symboliczny moment, światło prawdy wypełniające mrok tajemnic. Dobrze, powiedziała w końcu, a jej głos był pewny. Pokażcie mi, co mam zobaczyć. Wieczór spędzili na oglądaniu materiałów, obrazy, rozmowy, plany, które wykraczały daleko poza jej wyobrażenia. Tajne spotkania, manipulacje, wpływy sięgające najwyższych szczebli władzy i biznesu. Marcin i jego przyjaciele byli tylko fragmentem większej układanki. Alina poczuła, jak w niej rośnie siła i gniew. Muszę to zakończyć, szepnęła. Nie mogę pozwolić, żeby dalej mną sterowali. Marek skinął głową. I dlatego jesteśmy tutaj. Pomóc ci przejąć kontrolę. Ale uwaga, oni nie odpuszczą łatwo. Nagle usłyszeli dźwięk łamiących się gałęzi za chatką. Magdalena podniosła wzrok, a jej twarz natychmiast stwardniała. Ktoś nas obserwuje, powiedziała cicho. Alina poczuła, jak adrenalina uderza w żyły. Wiedziała, że to dopiero początek prawdziwej walki. Za oknem pojawiły się cienie, a drzwi chatki zatrzęsły się od uderzeń. Musimy się stąd wynieść. Natychmiast rozkazał Marek, chwytając Alinę za rękę. Wybiegli na zewnątrz, a wokół nich las zaczynał ożywać, z każdą chwilą robił się coraz bardziej nieprzyjazny. Alina spojrzała na nich i wiedziała, że nie ma już odwrotu. Przed nimi była niebezpieczna droga, pełna zagadek, zdrad i decyzji, które zadecydują o jej przyszłości. Ale jedno było pewne, nie zamierzała się poddać. Wśród szumu drzew i szelestu liści rozgrywała się gra, w której stawka była najwyższa: wolność czy zniewolenie. A Alina właśnie zaczęła sposób na wygraną. M. Poranek obudził Alinę chłodem i wilgocią, która osiadła na liściach i trawie wokół starej chatki w głębi lasu Beskidów. Marek i Magdalena już byli na nogach, sprawnie pakując niewielki ekwipunek do plecaków. Alina wciąż czuła pulsujące w skroniach napięcie. To nie była zwykła wyprawa, to była ucieczka i walka o coś więcej niż tylko własne życie.
Musimy się ruszać, zanim ich znajdą, powiedział Marek, zakładając na plecy skórzaną torbę. Ta okolica jest pełna pułapek nie tylko natury, ale i ludzi. Alina zawiązała sznurowadła swoich skórzanych botków, które już dawno przestały być tylko modnym dodatkiem, a stały się niezbędnym elementem jej nowej rzeczywistości. Na sobie miała prosty, ale dopasowany do sylwetki, grafitowy płaszcz z kapturkiem, pod którym schowała koronkową maskę, którą jeszcze niedawno nosiła tylko na wieczorne spotkania. Teraz była gotowa, by stawić czoła światu bez niej. Nie wyglądasz na kogoś, kto ucieka, zażartowała Magdalena, zerkając na Alinę z lekkim uśmiechem, który jednak nie sięgał jej oczu. Czasem trzeba wyglądać dobrze, żeby przetrwać, odparła Alina, czując, że w jej głosie pojawiła się nowa pewność siebie, której wcześniej nie znała. Ruszyli w głąb lasu, ścieżką wiodącą przez gęste zarośla. Marek prowadził, rozglądając się uważnie, jakby wyczuwając każdy ruch wśród drzew. Magdalena szła z tyłu, obserwując okolice z zimną precyzją. Alina szła pomiędzy nimi, czując, że każdy krok przybliża ją do odkrycia prawdy, ale też do konfrontacji z tym, czego się najbardziej bała. Co jest na tym pendrive'ie? Zapytała, łamiąc ciszę. Marek wyjął z kieszeni mały, czarny nośnik danych. Nagrania. Dowody. Wszystko, co łączy Marcina i jego kompanię z większą siecią wpływów i manipulacji. To nie tylko prywatne gry, to państwowe tajemnice. A jeśli ludzie, którzy to kontrolują, dowiedzą się, że mamy te dane? Dopytała Alina, czując, jak zimny dreszcz przebiega jej po plecach. Dlatego musimy się spieszyć, odpowiedziała Magdalena. Oni mają ludzi wszędzie. Nie tylko w dużych miastach, ale i w takich miejscach jak to. Nagle Marek zatrzymał się i podniósł rękę. Ktoś idzie. Z mroku wyłoniła się sylwetka mężczyzny z charakterystycznym, lekko zadziornym uśmiechem i ciemnymi oczami. Witajcie, powiedział, a jego głos był ciepły, ale pełen ironii. Nie sądziłem, że spotkam was tutaj tak szybko. Alina poczuła, jak serce wali jej w piersi. Kim jesteś? Zapytała, gotowa do ucieczki. Nazywam się Krzysztof, odpowiedział, robiąc krok do przodu. I znam prawdę o tym, co się tu dzieje. Marek zmarszczył brwi. Co chcesz? Chcę wam pomóc, powiedział Krzysztof, wyciągając rękę. Ale musicie mi zaufać. Alina spojrzała na Marka i Magdalenę, którzy wymienili znaczące spojrzenia. To może być pułapka, szepnęła. Albo szansa, odparł Krzysztof z uśmiechem. Czas pokaże. Podniosła wzrok, czując, że historia, w której była tylko biernym graczem, zaczyna się rozgrywać na jej własnych warunkach. I choć nie wiedziała, co przyniesie kolejny dzień, czuła, że jest gotowa stawić czoła temu, co ją czeka. Bo prawdziwa wolność zaczyna się tam, gdzie kończy się strach. M.
Poranek w Beskidach rozlewał się złocistym światłem między koronami drzew, a wilgotna mgła unosiła się nad ściółką lasu. Alina szła między Markiem i Magdaleną, trzymając mocno w dłoni pendrive, który już zdawał się ważyć więcej niż cała jej dotychczasowa przeszłość. Każdy krok w głąb lasu był jak wymierzone uderzenie młotem w mur niewiedzy, który od lat ją więził. Kropka. Musimy dotrzeć do schroniska na Hali Łabowskiej, opowiedział Marek, wpatrując się przed siebie jak myśliwy tropiący swój cel. Tam jest bezpiecznie, a przede wszystkim tam możemy odszyfrować dane. Alina spojrzała na niego nieco zaskoczona. Bezpiecznie. Wiesz coś, czego ja nie wiem? Marek uśmiechnął się kąśliwie. W tym świecie bezpieczne miejsca są jak jednorożce, wszyscy o nich słyszeli, nikt nie widział. Ale tam mamy przynajmniej szansę. Magdalena, która szła z tyłu, machnęła ręką. W lesie bezpiecznie nie jest nigdzie. Zawsze ktoś cię obserwuje, zawsze ktoś wie więcej niż myślisz. Alina poczuła, jak w jej piersi rośnie napięcie. W jej myślach kłębiły się obrazy przeszłości, wieczory z Marcinem i jego przyjaciółmi, te wyzywające sukienki, szeptane obietnice i maski, które nosiła nie tylko na twarzy. Teraz jednak była inaczej ubrana, a miała na sobie dopasowany, czarny płaszcz z cienkiego materiału, który lekko połyskiwał w słońcu, a pod nim koronkową bieliznę, której nikt już nie miał prawa zobaczyć. Na nogach wygodne, skórzane botki, które już nie tylko zdobiły, ale i chroniły. Kropka. Pamiętasz, jak mówiłeś, że wyglądam jak z okładki? Rzuciła z lekkim uśmiechem do Magdaleny. Teraz chyba wyglądam bardziej jak łowczyni. Kropka. Łowczyni, która ma zamiar zjeść wszystkich wilków, odpowiedziała Magdalena, spoglądając na nią z uznaniem. Szli dalej, aż dotarli do małego strumyka, który musieli przekroczyć. Marek podszedł pierwszy, ale nagle zatrzymał się i podniósł rękę. Kropka. Uwaga, wyszeptał. Zza drzew dobiegał cichy, ale regularny dźwięk kroków. Ktoś ich śledził. Z ciemności wyłoniła się sylwetka Krzysztofa, którego Alina poznała poprzedniego dnia. Mężczyzna miał na sobie ciemną kurtkę i sportowe buty, a w oczach błyszczała mu determinacja. Dobrze, że was znalazłem, powiedział cicho. Mam dla was coś, co może zmienić bieg wydarzeń. Co tym razem? Zapytała Alina, czując mieszankę niepewności i nadziei. Krzysztof wyciągnął z kieszeni małą, metalową skrzynkę. To klucz do systemu, który kontroluje sieć, w której działał Marcin i jego przyjaciele. Dzięki temu możemy zablokować ich wpływy na dłużej. Marek i Magdalena wymienili spojrzenia. To ryzykowne, a powiedział Marek. Ale jeśli jest prawdziwe, to warto spróbować. Alina poczuła, jak w niej rośnie siła. Nie chcę być już marionetką. Chcę pisać własny scenariusz. Przez chwilę wszyscy milczeli, wsłuchując się w odgłosy lasu, który zdawał się żyć własnym, nieprzewidywalnym życiem.
No dobrze, powiedziała Magdalena. Zróbmy to. Ale musimy się spieszyć. Czas gra przeciwko nam. Wyruszyli dalej, a wiatr delikatnie rozwiewał włosy Elini, jakby szeptając jej, że prawdziwa przygoda dopiero się zaczyna. I choć nie wiedziała, co czeka ich na szczycie, jedno było jasne: to, co było dotąd, było tylko próbką tego, co miało nadejść. M.